A klapki też naprawiasz?
Skipki tylko.
Skipki tylko.
Sinia przyniosła buty siostry do naprawy. Zobaczymy, czy uda im się naprawić. Chyba będą podklejać, tak?
Nie nowe, nie? No nie, bo
Podklejanie podeszw. Ciekawy jestem, czy są w stanie
placuszki chcę.
takie coś zrobić w odpowiedni sposób.
Idziemy po placuszki, tak?
Owoce. No mamy tutaj taki chiński jakiś hulajnogo skuter. Tutaj akurat nie ma, ale widziałem, mają też normalnie pedały. Tu chyba jakieś takie khmerskie wyroby. Nie wiem, do czego są takie podłużne, ale kosze. Tu na ryby jakieś też chyba pułapki. Ciekawy jestem, czy znajdziemy moje placki, bo chętnie bym zjadł. Ale że dzisiaj poniedziałek, to nie wszystko otwarte. No a tutaj mamy właśnie krewetki, kraby.
Zobacz, jakie kalmary piękne.
Co?
Zobacz, jakie piękne kalmary tutaj są. Tu są piękne ślimaki.
Mhm.
Bardzo dobre, a tu zobacz na kalmary. Jakie wielkie.
O no. Ogromne kalmary, no. A tu mamy krewetki. No tu jeszcze ciekawa jedna rzecz. Jakieś ślimaki. Ale zobaczcie, jakie wielkie. Potężne ślimaki.
Puść panią.
Rybki. O, sorry. Co robisz?
Zdjęcie.
Zdjęcie? Żeby się nie zgubić? O. Więcej ryb. Ryb jak zwykle dużo. Mięso.
Dzisiaj przynajmniej nie jest tak gwarno jak zwykle, bo normalnie to jest hałas niesamowity. O, te mi się podają takie karpiowate. Chętnie bym wrzucił do nakupendy. Planuję właśnie takie ryby powrzucać. I kurczoki.
400 gram. A, 500. I'm gonna 5 back for 100 gram each.
To też przysmak rodziców?
Wiesz co, myślę, że mój tata lubi, a to jest dobry dodatek taki rybny.
A, to do domu wysyłasz. Mhm. Dobra. A to jest co? Suszona wołowina?
Tak wygląda. Z chili.
Ciekawe, jak to smakuje.
No porzuć sobie liścia. Chcesz jednego?
No, możesz wziąć.
And mój... This one, mój.
Będę próbował.
Beef. And eat like this or need to do something? 5 zł za takiego.
Liście?
No.
To tanio nie jest. A tu mamy, jak widzicie, już suszone ryby. Nawet głowy suszone. No i właśnie te krewetki chyba suszone też. Co jest jakimś tam przysmakiem.
Nie.
Jajka, nie Michał?
Tak, to są solone jajka.
Solone jajka. I to są one pieczone, tak? W ognisku chyba jakimś, nie?
Coś takiego, ale oni później je myją i gotują raz jeszcze, wiesz?
Aha, aha.
Nie rozumiem tych khmerskich jajek, nie mogę się za bardzo wypowiedzieć, bo to tajemnica jest świata.
A to? Jakieś zioła?
Nie, nie wiem, czy to nie jest coś. Mama z Eke. A, to są jakieś trociny z morza chyba do jedzenia.
Aha, glony, no.
Yeah, seaweed.
Seaweed. A, to I eat but fresh with CK.
Zaraz się dożygam.
You eat fresh also? A, okej.
Buy some.
Są czarne jajeczka, ale są również też różowe.
To są gęsie. To są gęsie.
A różowe? Różowe?
Różowe nie wiem. To jest kurczak wiejski. To jest gęś.
No jest różnica. A weź to jeszcze.
A to jest kurczak z farmy.
Mhm. Yeah.
Yes, I know. This is chicken, yes, but chicken from the village. This is chicken from the factory.
Mhm.
And jakie? Słoik się zawsze znajdzie.
Michał znalazł buraczki.
Mamy słoik.
No.
Także nawet na markecie mamy buraczki. A to?
Słodkie ziemniaki, jest?
Aha, dobra.
I have money. Ja mam Louis. <laughs>
O, mamy i część marketu z warzywami, owocami. Ja chyba jakieś mango sobie takie żółciutkie bym zakupił bardzo chętnie. Pewnie jest już słodkie i dojrzałe. A niektórzy sobie tak śpią, leżą. No lubię ten klimat na tych marketach, bo tak zawsze ci ludzie współpracują. Tak rodzinnie dużo jest. A to chyba jakiś makaron. O, i jest i łeb jakiegoś zwierzęcia, pewnie świni. Chociaż nie wiem. Rybki. No i tu mamy jakąś taką kwiaciarnię. Pseudo. A zobaczcie, jakiego znalazłem jackfruita. No potężne są. A tutaj jeszcze możecie zobaczyć, kiedyś wam pokazywałem właśnie te kwiaty bananowca. Oni te kwiaty właśnie tną, a później robią z nich zupy i różne potrawy. Dosyć słodkie, smaczne. Pewnie nie wszystko próbowałem, ale jak widzicie na targu też można takie coś kupić. Ja chyba jeszcze sobie zakupię mango, bo mam ochotę na mango. Chociaż jak Bartek twierdzi, mango mamy za darmo.
Mamy za darmo, tak.
A może wy. Ja tu żadnego mango za darmo nie widzę w Kampocie.
Zawsze sobie możesz przyjechać po darmowe mango.
Chyba tak będę musiał zrobić. A gdzie Malin?
Przeparkować pojechał.
Ciekawi, czy inflacja w Kambodży też występuje. No to Malin będzie najlepszym przykładem chyba. Bo powiedz, Michał,
Myślę, że to jest sezonowość akurat, nie inflacja, wiesz?
myślisz, że tak?
Tak, no płacę prawie 4 razy tyle, ile płaciłem. Płaciłem 5 zł, płacę 17 zł aktualnie za chili.
Za kilo?
Za kilo chili, tak.
Ale myślisz, że to chodzi o sezon, a nie o rosnące ceny?
Mhm.
No bo jednak paliwo też tutaj podrożało 100% w ciągu roku.
Nie, one się wahają, wiesz?
Aha, no dobra, ale...
Na pewno też inflacja, coś tam, coś tam, ale...
Także Michał robi zakupy na sosy. Jak możecie zobaczyć, pomidory, chili, no i inne jeszcze wariactwa.
O trzecie.
Czyli mówicie, że Chevrolet.
O, też fajny silnik ma, nie?
Wymuszamy ubezpieczonko jakieś? <laughs>
Nie przyjechałbyś po nie.
Ciekawe, jak on tam po prowincjach jeździ.
Na bank. Nie?
This car parking, right? Or somebody inside?
I don't know he parking or what, but...
Ah, somebody
Like crazy.
No tak.
driving.
Does he think he rich? He can.
Kolejny przystanek.
To gdzie ten ryż?
Także możecie zobaczyć, jak wygląda dzień Michała w Kampocie. Cały czas zakupy, tym razem chyba jakieś budowlane bardziej sklepy. A ogólnie tutaj akurat przyjechaliśmy po chyba węża takiego do wody i po worek ryżu.
Za mocno cebulki, nie?
A jak zaraz zobaczycie, fajny Mustang żółty.
Żółta, żółta.
Pszczółka, tak. O, teraz jak możecie zobaczyć, budowlany. Są, widzę, i panele słoneczne. Tutaj różne jakieś węże, rury. Michał jakiegoś szuka do taty, dla taty do wody. No, tam jakiś zbrojony znalazł, także. No, a tak to pewnie wszystko mają od metalowych rzeczy po narzędzia. Duży asortyment.
Bartek want to buy something, maybe he can tell you and you can ask them.
Tym razem loda. Chłopaki sprawdzają, czy jakieś przesyłki przyszły dla nich. Ja nic ostatnio nie zamawiałem, także nic tam dla mnie nie ma. A tutaj możecie zobaczyć właśnie jeszcze ten sam właściciel handluje drzewkami. Tam widzę durian, a tych nie znam, ale widzę, że cały czas mu się to w miarę kręci, bo zawsze jak przyjeżdżamy, to ktoś tutaj coś kupuje. Michał też czasami tutaj kupuje od niego różne rośliny. W lodzie się okazało, że towaru nie ma, a też okazało się, że ponoć jakieś są problemy ostatnio z transportem towarów z Chin do Kambodży. To jest dosyć ciekawe. Z tego co ja wiem, to Chiny się ogólnie zamykają na cały świat. Nie myślałem, że też na Kambodżę, ale jak widać, jak się dowiedzieliśmy, właśnie są jakieś problemy. Mimo że Michał już ponad miesiąc temu ma zamówione różne produkty, to nadal nie dojechały do Kampotu i nie wiadomo, kiedy się będzie można spodziewać, kiedy dojadą. Dosyć ciekawa sytuacja. No i właśnie się dowiedzieliśmy, że ponoć 2000 kontenerów z Chin do Kambodży stoi w Wietnamie. Ponoć Marcin z Pieprz o tym ostatnio wspominał, ale teraz też właściciel lody powiedział o tej sytuacji. 2000 kontenerów z Chin, jeszcze raz powtórzę, jest w Wietnamie przyblokowanych. Także dosyć ciekawa sytuacja. Także powróciliśmy do cukierni, no kawiarni również.
O, nareszcie.
Michał kawka na gorąco, Bartek ty?
Kawka.
Kawka na zimno.
Kawka na zimno, ja kawka na zimno, ale też zamówiłem sobie, już nie jadłem, no myślę, że ponad dobry rok, sernik na zimno.
Ale dobra No sugar.
Truskawkowy dodatkowo. A do tego jeszcze sobie wziąłem Panda Coconut.
No sugar.
Coś z kokosa, jakaś galaretka chyba z góry. No ale po takim zestawie myślę, że będę
Oh, yes.
Co?
miał odpowiednią ilość cukru we
I think so, yeah.
Kulki?
krwi do dalszego dnia.
Yeah, give me
To, co lubię najbardziej w Kambodży, czyli liczą w trójkę, ile muszę zapłacić.
Trzy ciastka. To są trudne sprawy.
Dwa ciastka i kawa.
O, ale jeszcze takie jadłem. Coconut Panda. Tak to wygląda. Dosyć smaczne.
For him, for him.
Is $5?
Hmm.
Oh, for me. Oh, thank you very much. Again.
Yeah, this is chocolate with coconut coffee.
Okej. CK mówi, że tam jest kawa kokosowo-czekoladowa. No i są...
And they have also pumpkin
Oh, very nice.
bubble tea, bubble milk tea.
Okej.
So good.
A, bubble. Okej. No jesteśmy tutaj gdzie zwykle, ale naprawdę oni mają tutaj taki ruch w tych dwóch tu stoiskach, jedzenie, jakieś przysmaki, kawa im schodzi niesamowicie, tak zresztą mają dobre ceny i też bardzo dobrą tą kawę robią, naprawdę tutaj przyjeżdżają ludzie z różnych zakątków Kampotu. No a tak poza tym mają tu spory ruch, bo tam za tymi drzewami, jeszcze za tym pomnikiem jest duża szkoła, także teraz to się wszystko otworzyło, dzieciaki znowu do szkoły chodzą. Także z rana, po południu jest sporo tutaj dzieci. Tym bardziej, że jeszcze tutaj w Kambodży tak naprawdę uczą się cały dzień, tylko że klasy przychodzą albo na rano, albo na popołudnie, także szkoła jest od rana do wieczora otwarta.
It's oh
Godzina 10. Mamy taki ośrodek wojskowy, ale jak możecie usłyszeć, takie dźwięki właśnie wybrzmiewają z głośnika. Myślę, że to nie wiem, może pora spać dla żołnierzy. Ale dosyć ciekawe, bo jest to chyba taki bardziej taki dźwięk zachodni. Ostatnio wam pokazywałem taki duży dom tutaj koło mnie. To jest właśnie ten dom, ale niestety dzisiaj muszę się poskarżyć, bo prawdopodobnie tutaj ludzie obsługujący ten dom właśnie obok, zaraz obok przy płocie palą i to powiem wam, palą, kurczę, plastik.
oh, they burn over there.
Możecie zobaczyć plastik i pewnie śmieci. No jest to, kurde, naprawdę hardkorowe. Tym bardziej, że robią to przy samym domu. Nie wiem, ten dom wygląda ogólnie na pusty. Może to jest jeden z kilku czyichś domów. No ale z tym wypalaniem śmieci w taki sposób, no to już jest trochę przeginka. No ale Kambodża. Niestety nie wszystkie rzeczy są tutaj tak, jak powinno być, ale ja i tak uważam, że jest to wspaniałe, piękne miejsce. A tutaj nasza brama, a ze mną oczywiście jest nikt kto inny jak CK Sokhi Chong z 5-litrowym baniakiem wody. Sweet dream, la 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 la.
Właśnie czytam komentarze. Ktoś powiedział, że CK jest zawsze uśmiechnięta. Baby, are you often smile?
I don't know.
Tell me true. Oh my god.
Yes, I'm often smile. I am a happy girl.
Happy pizza girl?
Mm-hmm. Happy Pizza Hut.
No, jest 7:30, myjemy, ja jem śniadanko. Oczywiście zrobione przez CK. I lecę dalej do Nakupendy. CK do salonu. No, w Nakupendzie dzisiaj mam parę rzeczy do zrobienia. Być może będziemy też testować w occie, w gorącej wodzie opakowania z trzciny.